Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
No więc Tomek, startujemy, jesteśmy ponownie. Ciekawy temat poruszyliśmy, Tomek. Myślę o tym właśnie.
A to dla mnie to takie jest troszkę dziwne. Witam. Witam was. Tematy są poruszane, że Polska jest krajem niesprawiedliwości. <laughs>
No ciężej się żyje w Polsce, wydaje mi się, niż, niż tutaj ludziom.
No powiem ci, że podejrzewam, czy na ulicy, czy w normalnych takich warunkach, mi się wydaje, że tutaj jest lżej. Nie wiem, jak to wygląda od tamtej strony, bo powiem ci tak, jak siedzę, no chodzą osoby takie, które ja za wcześniejszego życia, żem funkcjonował tak jak oni. Z miesiąca do miesiąca się żyło. To nawet jest zauważalne i widać. I wiesz, nie wiem. Ale podejrzewam, że tutaj mają lepsze i dużo ten, większy, tak, tak.
Wiesz co, pomocy od państwa więcej, tak?
Tu jest większa pomoc, nie?
No w Polsce też już się to trochę zmienia i, i państwo bardziej pomaga ludziom, ale mimo to jest...
Ja wiem, jak ja miałem u siebie, jak ja poszłem i dostałem na miesiąc pomocy sto dwadzieścia złotych. Co ja miałem z tym zrobić?
No a chleb ile kosztował? Tak żeby...
Wtedy mały kosztował chyba dwa dwadzieścia.
dwa dwadzieścia. No teraz kosztuje, wiesz ile chleb teraz kosztuje, Tomek? W Polsce?
No? No?
sześć złotych.
Co?
sześć złotych kosztuje, tak, bochenek chleba.
Jej. Ujo.
No bardzo wszystko poszło do góry, wiesz?
Ja jak z Polski wyjechałem, to ci mówię. Dwa chyba dwadzieścia, mały bochenek. W Biedronce euro ten, euro, ten, złoty czterdzieści.
Mhm. O, taki chleb właśnie z piekarni chyba nawet ponad sześć złotych, wiesz?
No. I ja.
Taki on nawet, nie wiem czy waży.
No to jak u mnie na wiosce, jak się chodziło do sklepu i za chleb, pamiętam trzy złote płaciłem chyba za duży, no za duży, ale to był duży naprawdę chleb, pamiętam u tego, no. Bardzo dobry, on przywoził sam z piekarni z Myśliborza, bardzo dobry chleb, niekrojony, cały, nie?
Mhm.
Cały. Myśmy brali cały chleb, dlatego że ten, że krojony, jak złożyłeś, zrobiłeś kanapkę do pracy, jedno z drugim, no to Bardzo cienkie to było. Musiałeś jedenaście takich kanapek wziąć do pracy, żeby się najeść.
No to cały chleb praktycznie.
No. A tego jak ukroiłem sobie trzy, albo wziąłem sobie dwie takie, ukroiłem do tego dwa pęczka kiełbasy.
A tutaj ukroiłeś sobie pajdę taką. Można było się najeść.
Wszystko. No. Ale drogi, naprawdę. No to teraz będzie z jedenaście dwanaście złotych zapłacił za bochenek chleba.
Za taki duży mówisz?
No.
No możliwe, całkiem możliwe.
Jak wtedy po trzy złote był. Ojej, oj, co to się dzieje? A stawki? Ja, ja pamiętam, jak największą wypłatę zarabiałem jeszcze, jak robiłem.
Nie wiem. Nie wiem, czy to...
tysiąc czterysta, tysiąc pięćset złotych najwięcej.
Mhm. No teraz podnieśli średnią krajową, ale nie powiem dokładnie ile, bo...
To teraz, to teraz chyba za tysiąc pięćset złotych ja bym nie przeżył, co?
No ale wiesz co, Tomek, dużo ludzi myślę, że za takie pieniądze żyje. Szczególnie ci starsi.
No ja żyłem też za takie pieniądze, nie powiem, bo tak jak żyłem z Weroniką i z dwójką dzieci, tylko ja robiłem, ona z dziećmi.
A wyobraź sobie, jakbyś miał na przykład, chorujesz, idziesz do apteki, wydajesz pięćset złotych na leki, które wystarczają ci załóżmy tam na dwa tygodnie.
No ja wiem. Ja wiem, bo ja przechodziłem też takie coś. Za wcześniej lat swojego życia, żebym to przechodził. Wiem, jak to wygląda.
No kolorowo nie jest.
Wcześniej jak było, a teraz mówisz, to teraz to jeszcze gorzej zapewne jest.
Znaczy wiesz co, nie wiem, czy gorzej, czy lepiej, ale byłem kiedyś w aptece, stałem za taką panią, która właśnie wykupywała recepty dla siebie i dla męża i mówiła, że ostatnie pieniądze wydała na, na leki, a jeszcze zostało tam chyba tydzień do, do emerytury.
No a jak co, no co? No.
I,
No i tak jest, no i widzisz.
i powiedz mi, jak tacy ludzie po prostu mają żyć. No.
No.
To jest cały czas takie kombinowanie,
No.
żeby tylko starczyło do tego ostatniego.
Dlatego ci mówię, tutaj na moje tutaj jest lepiej, lepiej jest, dużo lepiej jest.
Bo wydaje mi się, że na wszystkie takie podstawowe rzeczy człowiek tutaj jest w stanie e, utrzymać się z tej wypłaty i, i bez żadnego kombinowania.
Tak, tak. Dokładnie, tutaj na normalny, żeby normalnie od miesiąca do miesiąca normalnie żyć, nie przydusić, nie osiem papierosów, jak paliłeś trzynaście, tylko trzynaście, normalnie, to tu normalnie przeżyje.
I wiesz co, Tomek, tutaj bardzo często też widzę, jak jadę. Jedzie na przykład sobie taka nowa B M W pięć. I wiesz kto za kierownicą?
No.
Starsza pani, taka około dziewięćdziesięciu lat, bo, bo naprawdę widać, że już bardzo wiekowa.
Tak. Tak, tak, tak. A ile tu Porszaków takich jeździ, to tacy dziadki jeżdżą.
Porsche. Masa.
No to w Polsce to jest, to jest zjawisko. To, to jest zjawisko, którego naprawdę ciężko zauważyć.
No, no. W Polsce w ogóle, nie? W Polsce w Gorzowie zobaczysz Ferrari na ulicy, to się rozglądasz, nie? Za nim.
Jest, jest.
A tutaj to, to nie robi, nie robi żadnego tego. Nie?
Nie jest to jakieś takie wow, Ferrari jedzie, tak?
Nie. Jak normalnie. Ale powiem ci, że wydaje mi się, że tu jedyna rzecz jaka jest, to życie może by jest droższe jak w Polsce. Produkty żywnościowe kupując.
No wydaje mi się, że bardzo podobnie, Tomek. Znaczy nie wydaje mi się, tylko to sprawdziłem. Jeżeli tutaj wejdę do Aldi, tak, to kupię sobie takie rzeczy, które kupiłbym w Polsce, to jest bardzo podobnie.
Myślisz? Tak? Tak?
Bardziej wydaje mi się, że tutaj chodzi o, o czynsze, o wynajęcie mieszkań.
Tylko że widzisz, ja, ja znowu, ale ja znowu patrzę, ty patrzysz inaczej, ja patrzę inaczej. Ja patrzę pod, pod siebie. Ja zakupywałem wszystko, co było tanie. Masło dwa dwadzieścia. Ty znowu możesz sobie pozwolić, gdzie masło kosztuje z Delma. Kosztuje trzy złote. Ja sobie nie mogłem pozwolić, musiałem kupować te właśnie za dwa dwadzieścia. I wiesz, ja właśnie patrzę tutaj, tutaj pod takim tym. Nie?
Mhm.
I mi się wydaje, że jest drożej.
No to byś musiał zobaczyć, porównać, wiesz, bo, bo może gdzieś tam nie masz, nie masz takiej informacji, ale
No musiałby porównać. No ale słuchaj, nie wiem jak to by wyglądało, bo bym musiał to porównać, a może jak Bóg da, aby dał, to porównam. Czy za pięćset euro miesiąc, cały miesiąc, wydając tu na zakupy, na żywność normalnie przetrwać, a jadąc do Polski zrobiąc za pięćset euro jest tym.
no to powiem Ci, Tomek, że jakbyś zrobił takie porównanie, to ja jestem tutaj pewien w tym miejscu, że, że będziesz chciał tu wrócić do Berlina.
Mówisz?
Pewnie.
Mówisz, że ponad, ponad dwa tysiące robienie zakupów. Tak.
Znaczy ja Ci powiem tak, Tomek. Według mnie to jest jeden do jednego, a nawet na niektórych produktach zauważyłem, że
Tylko że pamiętaj, że ja patrzę, ja patrzę pod względem <clears throat> produktów tanich, nie takich jak ty.
no dobra, to powiedz mi, dlaczego dużo ludzi przyjeżdża do Niemiec i kupują na przykład proszki do prania, płyny do płukania, takie do, do, do ubrań. Dlaczego? Bo są tańsze i są, i są bardziej
Tanie. Ale znowu, tak jak mówisz, są tutaj, tutaj produkt jest bardziej, tak, jest lepszej jakości, zgadza się.
lepszej jakości.
Tak, dokładnie.
To nawet kiedyś taka mała afera była właśnie między, między Niemcami a Polską, że Niemcy mówili, że Polacy po prostu lubią mieć takie rozrzedzone płyny i dlatego takie, takie produkują.
Ale mi się wydaje, nie wiem.
Jest, jest różnica, Tomek, jest, jest w jakości.
Ale
No, bo to sam też sprawdziłem.
ja lubię testy robić i uwierz mi, że ten test będę musiał spróbować sam zobaczyć.
No nie, no jest bardzo dużo właśnie ludzi, którzy kupują tą niemiecką chemię.
Zrobię listę, napiszę, dam ci i to, co jest na liście, wszystko kupisz. A ja to wszystko samo kupię tu. I zobaczymy.
To wiesz co, to możemy tak zrobić, Tomek. Ja pójdę na zakupy do Lidla, wezmę jakieś tam pierwsze podstawowe rzeczy takie
Poczekaj. Ile ma?
i przyjdę później do Lidla tutaj. Zrobimy taki test, co?
Co?
Zrobimy taki test.
No, trzymaj. To trzymaj, żeby nie te. Ja jestem u siebie. Nie, ja jestem u siebie. To masz i resztę, to chodź, bo ja chcę wziąć ryż. Oj Boże mój kochany. Dwa.
Tomek, jesteśmy, jesteśmy.
Jestem też. Ale drażni mnie czas. Już.
Co ciebie drażni?
No drażni mnie życie. Taki. Halo.
Tomek poszedł po swój smakołyk. A się okazało się, że chyba nie ma.
Trzymaj, trzy. Cały trzydzieści euro.
Także nie będzie ryżu.
Masz dwa jeden.
I co, Tomek, nie ma?
Nie mam nigdzie. Nie mam gdzie rozmienić, bym poszedł bułkę.
Jaką bułkę, Tomek? O czym ty mówisz?
O, to to bena. Do jedzenia sobie kupić chcę coś, wiesz?
No. Dobrze.
Głodny jest.
No to kup sobie.
Tylko chodź. Zdenerwowałem się, bo chciałem mieć mleko na ryżu wziąć, a nie ma.
Nie ma.
Jest, ale tylko, ale ten, z jabłkiem. A ja nie lubię z jabłkiem, bo tam jest więcej tego musu jabłkowego, jak tego ryżu. Tak.
Wiem, co zrobimy.
Butelki sprzedamy, tak?
Chodź, pójdziemy, przejdziemy się do Edeki. I ja sobie kupię tam, tam se kupię ryż, liter.
Tam?
Kilo ryżu se kupię, tego co tutaj. Tutaj za pojemnik taki mały, nie? Jak kawa.
Mhm.
Jak kawę dużą, nie? trzy pięćdziesiąt płacisz. A w Edece taki sam ryż jest. W pudełkach takich jak mleko, nie?
Ale na sklepie, tak?
Tak. Jak mleko, w takich pudełkach, litr. I kosztuje dwa siedemdziesiąt. Że z tego, co ja kupię w Edece, to mam dwa takie pojemniki, co u nich, nie? U...
No to warto się przejść, Tomek.
No, no dlatego idziemy. U nich bym zapłacił siedem euro, a tu zapłacę dwa siedemdziesiąt. To zobacz.
No jest różnica, warto się przejść, nie jest daleko, to jest kawałek.
Na dwa pojemniki trzy ryzy, ma, trzy ryzy mam za darmo.
Tomek, stoimy, bo jest czerwone.
Wiesz o tym? No. Idziemy. Ja mam się wileję, bo jestem kontuzjowany.
Nie no, już jest zielone.
Jestem kontuzjowany. No, wczoraj, o ja, <laughs> ale się naśmiałem.
A co się wydarzyło, Tomek?
Jak się tu bili, nie?
A co tutaj jest w ogóle?
<laughs> Dziewuchy. Tutaj te, tu przynoszą ciuchy ludzie, jedzenie, możesz brać sobie, nie?
Aha. No proszę, zobacz, jaka fajna bluza.
Ciuchy, wszystko jest, nie?
Dla Patryka bierz, bo chyba na ciebie za mała.
Jedzenie.
Pokaż się, Tomek. Ty no dobrze wyglądasz w tym kapeluszu.
A ja. Wszystko.
Widziałem ostatnio takiego jednego w kapeluszu, w samochodzie się pokazywał, chwalił się swoim kapeluszem. Może z widzów ktoś odgadnie, kto to był. No Tomek też może mieć kapelusz, proszę.
Co?
Mówię tutaj, że widziałem jednego takiego gościa, co się chwalił swoim kapeluszem, wiesz?
No?
No i tak tutaj do widzów rzuciłem temat. Kto zgadnie, kto to był w tym kapeluszu.
No właśnie. Dokładnie. No i tutaj, i słuchaj, kapcie i ten.
Co tam, co tam znalazłeś?
I jakiś ten.
Kapsle na felgi chyba, czy co to jest?
Nie wiem, właśnie nie wiem. Ten. I słuchaj. Siedzę pod bankiem. Ja
Jestem, jestem, ja ciebie słyszę.
siedzę pod bankiem. Nagle słyszę, bach, coś się pobiło. Szklanka. Dwie te, dwie Rumunki. Taką wielką też bez, ona nie bezdomna ma dom, tylko że biedna, nie?
Mhm.
Dwie Rumunki. O jakąś szmatę No i teraz słuchaj. Dwie na jedną, nie?
Najgorzej jak się spodoba to wielu osobom i wtedy widzisz, jest awantura.
Dwie na jedną. Dwie na jedną były.
I co, interweniowałeś?
Ale szły tam, no nic się nie odzywałem, śmiałem się. Ale, ale wygrała, ona wygrała.
Mówisz, ta jedna poradziła sobie, tak?
No, wygrała. No kawał baby z niej było, nie? One te Rumunki to co za dwie pół.
Ale szarpały się, czy, czy po prostu tam były nawet ciosy?
Normalnie ciosy. Normalnie. Już doszło do tego, że tulipany już szły.
O, freak fighty widzisz, na ulicy można zobaczyć.
Policja przyjechała, no śmiechu kupa, nie? A to co tydzień tak jest. No, no i ludzie idą i...
Zobacz, jakie fajne tło. Tomek, podejdź do tego tła, zobacz, poczujesz się jak, jakbyś był gdzieś tam nad morzem, dokładnie.
I ludzie... Ja byłem nad, nad morzem, nie? Byłem nad morzem tyle czasu. Tyle czasu byłem nad morzem, że... Panie Boże. Piję, ale sprawdzam, bo wódka kiedyś była.
O,
No, a tak mi się pić chciało.
to taki, taki kubeczek z McDonalda, w środku niespodzianka.
No i jak strzeliłem taki kubek, na, na raz wypiłem, bo tak mi się pić chciało.
Zależy dla kogo w sumie.
I już jak żem kończył, już poczułem dobrze, że z alkoholem. Ale mówię, nie, pić mi się chce, koniec. No. I teraz ci powiem, przedwczoraj, tak, przedwczoraj, żem miał taką chęć na piwo i mówię, a kup, wezmę sobie piwo jedno. I wziąłem sobie piwo, powiem ci, że pół wypiłem. Co ty, odepchało mnie. I na drugi dzień znowu miałem, ale żeby kupić tego. Te smakowe, nie? Radlera.
Mhm.
No i kupiłem cytrynowe. Co ty, dwa łyki wziąłem tak samo. Odepchało mnie.
Nie wchodzi.
Co ty.
Jak jest tak gorąco, to chyba fajnie tak się napić. Takiego zimnego.
A wiesz, a jakbym nie miał problemu, że tam ten, to bym sobie codziennie ze dwa, trzy piwa kupował i se popijał.
Mhm.
No ile czasu jak było. Przecież ja pamiętam w Polsce, jak byłem, to przecież tylko piłem, nie? Na mnie, w Polsce ja miałem to do siebie, że ten. Jak posmakowałem, tak już koniec.
Zaskoczyłeś?
No. A jak popiłem po wypłacie i na wytrzeźwiałce się znalazłem, pół twarzy nie miałem. Zdartą.
Tomek, może zakończymy teraz tutaj. Tam nie będziemy wchodzili na sklep.
No, na razie zakończmy. Tak, bo żegnam was, widzimy się za chwilę.
Pożegnajmy się z widzami i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiamy wszystkich. Do zobaczenia.
Pozdrawiam.